Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Lech Kaczyński, podkreślając otwartość pierwszego obywatela Rzeczypospolitej na fakty historyczne o szczególnej ofiarności, niekiedy o znamionach heroizmu, uznał, że order Polonia Restituta powinien być znakiem pamięci, wdzięczności i uznania dla tych, którzy życie narażali, aby ratować życie zagrożone każdego dnia, o każdej godzinie za kolczastym drutem. Upraszam panią podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta, panią minister Ewę Junczyk-Ziomecką o wystąpienie.
Dzień dobry, witam wszystkich. To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę być tego dnia tutaj w Oświęcimiu z Państwem razem. Przede wszystkim z byłymi więźniami i z mieszkańcami ziemi oświęcimskiej i ze wszystkimi uczestnikami dzisiejszej uroczystości. Pozwolą Państwo, że przeczytam list, posłanie, które wręczył mi dzisiaj prezydent Lech Kaczyński, skierowane do wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, spotykamy się dziś na ziemi oświęcimskiej, w miejscu tak szczególnym. To tutaj hitlerowscy zbrodniarze dokonali zamachu na ludzką godność. Podczas II wojny światowej na okupowanych przez nazistowskie Niemcy terenach polskich zbudowano straszliwe miejsce, obóz koncentracyjny Auschwitz Birkenau. Stał się on miejscem, w którym zamordowano ponad milion Żydów, gdzie zamordowano i śmierć ponieśli Polacy, Romowie, Rosjanie, przedstawiciele innych narodów, a także homoseksualiści różnej narodowości. Na początku wojny mieszkańcy części Oświęcimia oraz okolicznych wiosek zostali przez Niemców wysiedleni. Hitlerowcy utworzyli wokół obozu tak zwaną strefę interesów obozowych, która wynosiła 40 km². Więźniowie przez swą niewolniczą pracę zmuszeni byli do rozbiórki domów i całych gospodarstw przedwojennej własności mieszkańców tej ziemi. W ten sposób brutalnie zdewastowano dobytek wielu pokoleń. W ten sposób zbrodnicza machina rozpoczęła swą działalność. W ciągu kilku lat funkcjonowania obozu Auschwitz Birkenau doszło do masowego ludobójstwa na niewyobrażalną skalę. Wielu więźniów zginęło w wyniku głodu, chorób i morderczej pracy.
Jednak i na tym terenie zaistniały możliwości ryzykownych kontaktów pomiędzy pracującymi poza obozem więźniami a okolicznymi mieszkańcami. Duża część z nich w sposób bohaterski, z pełnym poświęceniem podjęła trud pomocy potrzebującym. Pomoc ta polegała na dostarczaniu lekarstw lub żywności, na ułatwianiu przekazów grypsów do rodzin, meldunków obozowych ruchu oporu do delegatury rządu na kraj. Wreszcie na pomocy organizacyjnej dla uciekinierów KL Auschwitz. Działania mieszkańców spotykały się ze zdecydowaną reakcją ze strony nazistów. Osoby pomagające więźniom były zatrzymywane, więzione, mordowane. Mimo tych restrykcji nie zraziło to innych do dalszego narażania swego życia w imię braterstwa. To dowód, że nawet w czasach masowej degradacji ludzkiej nie zabrakło tych, którzy kierowali się międzyludzką solidarnością. Badania naukowe prowadzone przez Państwowe Muzeum Auschwitz Birkenau pozwoliły ustalić ponad wszelką wątpliwość 1200 nazwisk osób wspierających więźniów. Wiemy, że było ich więcej. 1200. To zaledwie liczba tych, wobec których zachowały się niezbite dowody ich bohaterskiej postawy. Spośród tych 1200 dziś żyje 110 osób. Wielu z nich możemy dziś gościć tutaj wśród nas. Siedzą razem z byłymi więźniami. Świat nigdy dotąd nie docenił w pełni ich poświęcenia. Pozostawili w swej pamięci osamotnieni. Publiczna opinia światowa często odnosiła się do mieszkańców okolic jako do całkowicie obojętnych na los więźniów. Wobec takich krzywdzących wypowiedzi, które zakłamują fakty i hańbią naszą historię, trzeba protestować. Dlatego nie jest przypadkiem, że właśnie w ubiegłym roku został zgłoszony przez Polskę wniosek o zmianę treści wpisu tego miejsca pamięci na Światowej Liście Dziedzictwa UNESCO. Chcemy, by dotychczasowa nazwa obóz koncentracyjny brzmiała były nazistowski niemiecki obóz koncentracyjny i zagłady Auschwitz Birkenau. Jesteśmy tutaj wśród niezwykłych ludzi, którzy w czasach pogardy zaświadczali o swoim człowieczeństwie, ratując nas, ratując także nas. Często byli wówczas dziećmi, ale kierując się wpojonymi przez rodziców zasadami etycznymi, nieśli pomoc potrzebującym. Dziś, w dobie postępującego społecznego zobojętnienia, ci zwyczajni, nadzwyczajni bohaterowie stanowić mogą wzór do naśladowania dla młodego pokolenia. To pech, że dzisiaj są ferie i że nie ma tutaj młodzieży. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej młodzieży z okolicznych tutaj szkół i nie tylko z tutejszych szkół, z innych szkół także.
Uważam, że trzeba ukazać całemu światu bezinteresowne poświęcenie mieszkańców ziemi oświęcimskiej. Oddając cześć obecnym tu bohaterom, pragnę podziękować im za niezwykłą postawę. Wierzę, że pamięć o ich czynach przetrwa jako dowód na to, że międzyludzka solidarność zaistnieć może nawet w najbardziej skrajnych warunkach. Prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński. Dziękuję.